Przechodzimy dzisiaj do następnego rozdziału. Włóż na siebie zbroję Bożą. Jak wiemy, <clears throat> nasza chrześcijańska wędrówka to często jest porównywana w Nowym Testamencie do walki. I tą walkę toczymy codziennie, no i tak będzie trwała pewnie do końca życia. Pewna osoba po nawróceniu na wiarę chrześcijańską to się żaliła, że teraz ma więcej kłopotów niż miała wcześniej. Nawet ostatnio rozmawiałam z moją córką, która przestała chodzić do kościoła i zapytałam dlaczego. Ona mówi, a bo teraz to ja jestem spokojniejsza. No i ja w każdym razie powiedziałam jej, że ja codziennie rano staję do wojny, prawda? I jestem na wojnie i staję do walki. I jesteśmy, czy chcemy, czy nie chcemy, na tym polu walki. I kiedy ktoś zostaje dzieckiem Boga, to zyskuje wroga, którego wcześniej nie miał. A kiedy ktoś żyje bez Pana Boga, no to szatan się nim nie przejmuje, ponieważ i tak w końcu należy do niego, jest częścią jego królestwa. Kiedy jednak zaczniemy żyć, prawda, z Panem Bogiem, żyć w Chrystusie, to ten szatan z nas nie zrezygnuje. On powoduje, że w życiu takiego człowieka zamieszanie. I ponieważ jest ojcem kłamstwa, to zasiewa w nas wątpliwości. I takie wątpliwości, że chrześcijaństwo nie działa, że słowo Pana Boga nie jest prawdziwe, że Pan Bóg nas nie kocha. I ta walka, którą toczymy, no to jest taka walka dobra ze złem, prawdy z kłamstwem. Ale w tej walce Pan Bóg nie zostawia nas samych. I jako uczniowie Chrystusa, żebyśmy odnieśli w tej walce zwycięstwo, to zostaliśmy wyposażeni w te wszystkie środki ochrony, jakiej potrzebujemy. Musimy jednak wiedzieć, co nam Pan Bóg dał i zastosować to we własnym życiu. A co nam Pan Bóg dał, to zaraz dowiemy się z listu świętego Pawła do Efezjan, który przeczytam, a który mamy w tym podręczniku też. To nawet jakby ktoś chciał śledzić, to na stronie 49.
W końcu umacniajcie się w Panu, siłą Jego wielkiej potęgi. Włóżcie na siebie zbroję Bożą, abyście mogli przeciwstawić się zakusom diabła. Nie walczymy z ludźmi, ale ze zwierzchnościami, władzami, rządzami świata ciemności i złymi duchami w przestworzach. Dlatego włóżcie na siebie pełną zbroję Bożą, abyście mogli w złym dniu stawić opór, a pokonawszy wszystko, ostać się zwycięsko. Stańcie więc do walki, przepasawszy swoje biodra prawdą, włożywszy pancerz sprawiedliwości, a na nogi obuwie dla gotowości niesienia Ewangelii o pokoju. W każdej sytuacji osłaniajcie się tarczą wiary, dzięki której będziecie mogli ochronić się przed wszystkimi ognistymi pociskami przeciwnika. Weźcie przyłbicę zbawienia i miecz ducha, to znaczy Słowo Boże. Przy wszelkiej sposobności, w każdej prośbie o pomoc módlcie się do Ducha Świętego. I tak czuwajcie z całą wytrwałością w modlitwie błagalnej za wszystkich świętych. I tu święty Paweł mówi nam, co mamy zrobić, czyli mamy przywdziać zbroję Bożą. I pierwszą rzeczą, jaką powinniśmy zauważyć w tym fragmencie na temat przyjęcia tej zbroi Bożej, to to, że nasza rola w tym nie jest bierna. Bóg chce, byśmy byli aktywni, bo inaczej to możemy paść ofiarą tego naszego wroga. I głównym stanem oprócz grzechu, który sprzyja działaniu właśnie złych duchów w człowieku, to jest bierność. A Jezus wymaga od nas, byśmy płynęli pod prąd, a nie z prądem tego świata. Ale to jest trudne, dlatego wielu ludzi nie chce tego czynić, nie chce płynąć pod prąd, bo to wymaga pewnego wysiłku. I fakt, że ten zły dzień, o którym święty Paweł mówi, przyjdzie w naszym dniu, powinien nas motywować do tego, żeby przyodziewać się tą zbroję Bożą. I teraz mamy trudne czasy, złe, a wiemy, że mają być jeszcze gorsze. Tym złym dniem to może być wszystko w naszym życiu, prawda? Nawet jakieś tam drobne przeciwności, które nas mogą po prostu wytrącić z równowagi. Zatem przygotowanie do tej bitwy, do tego złego dnia, to powinno mieć miejsce w całym naszym codziennym życiu, w tej dyscyplinie naszego codziennego życia.
I w tych swoich słowach skierowanych do wierzących w Efezie apostoł, mówiąc o trosce o zbroję duchową, wymienił na pierwszym miejscu jej taki ważny element, jakim jest pas prawdy. I dzisiaj chciałabym właśnie o tym pasie prawdy mówić i na nim się skupić. Pas zwykle nie jest kojarzony ze zbroją, lecz dla żołnierza w tych czasie był niezwykle istotny. Był on wykonany zazwyczaj ze skóry i posiadał ornamenty ozdoby. Pas ściągał tą tunikę żołnierza i to zapewniało mu swobodę w marszu podczas ataku czy obrony. I zapięty pas dawał żołnierzowi poczucie ukrytej siły, pewności i zwartości, gotowości do walki. I ten pas utrzymywał przy jego ciele wszelkie narzędzia do walki, takie jak miecz czy nóż. I dzięki temu ten żołnierz mógł z nich korzystać w czasie zagrożenia. A sama czynność opasania tych swoich bioder to jest czynnością przygotowania siebie do działania. I tym pasem sprawiającym gotowość w nas to jest prawda. I święty Paweł podkreśla, że wiara chrześcijanina oparta jest na tym, co prawdziwe i rzeczywiste, tak samo w kwestiach duchowych, jak i materialnych. Dlatego główny obowiązek chrześcijanina to, po pierwsze, poszukiwanie prawdy, czyli mamy jej szukać. Gdzie? To chyba dla chrześcijanina jest jasne, że w Piśmie Świętym. Znajomość prawdy, trzeba ją znać. Nauczyć się tej prawdy, czyli nauka prawdy. Rozumienie prawdy. No jeżeli się jej nie rozumie, to trudno ją stosować. Powtarzanie sobie tej prawdy, no bo możemy o niej zapomnieć. Głoszenie prawdy, do czego jest zobowiązany każdy z nas. Ufanie tej prawdzie, a następnie dostosowanie swego życia do tego, co prawdziwe, do postępowania zgodnie z prawdą w każdej kwestii. I można sobie zatem zadać pytanie, czym jest ta prawda? Definicja taka światowa prawdy brzmi, taką znalazłam, że jest to myśl zapisana lub wypowiedziana zgodna z rzeczywistością lub taka, która się odsłania, jest jasna i oczywista dla umysłu. Boża prawda natomiast to jest spotkanie człowieka z Bogiem. I na kartach Pisma Świętego znajdziemy wiele fragmentów wskazujących na to, że prawda jest podstawowym elementem charakteru samego Boga. Już sam ten fakt sprawia, że znajomość prawdy i to postępowanie zgodnie z prawdą jest niezbędne dla rozwoju naszego takiego chrześcijańskiego, prawdziwego życia. I myślę, że akurat ten fragment, który teraz chciałabym zacytować z Ewangelii Świętego Jana, Jest chyba najbardziej znany każdemu, gdzie Pan Jezus powiedział: ja jestem drogą i prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie. I jeszcze jeden: jeżeli trwacie w nauce mojej, jesteście prawdziwie moimi uczniami i poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli. Dodatkowo jeszcze wskazał też z Ewangelii Świętego Jana, że podczas gdy prawo zostało dane za pośrednictwem Mojżesza, łaska i prawda przyszły przez Jezusa Chrystusa. I wszelkie nasze wysiłki, aby służyć Bogu, żeby być pomocnym dla innych w Jego imię, będą bez znaczenia, jeżeli nie będą oparte na prawdziwej wierze w Jego charakter, plan, zamiary, a także ten porządek rzeczy, jaki jest wokół nas. I zdarza się, że przychodzimy na takie spotkanie modlitewne czy jakieś inne wydarzenie chrześcijańskie, szukając tam emocji, które wywołują ciarki na naszej skórze albo nawet łzy w oczach. I to nie jest złe, ale przychodzi jednak następny dzień i spotykamy się, czy uderza w nas jakaś tam ciemna dolina i to, co czuliśmy wczoraj, na przykład kompletnie nie ma już żadnego znaczenia. I wtedy ma znaczenie to, co wiesz, co jest prawdą na temat Boga, na temat mnie, na temat Jego zamiarów, na temat Jego obietnic. To ma znaczenie, o czym jesteśmy przekonani, że jest prawdą. Jak zatem mamy nałożyć ten pas prawdy? Opasywanie się takim pasem prawdy to przemienianie swojego umysłu, żeby nie upadabniać się do tego świata. Dla nas nałożenie pasa prawdy to jest wierzenie tylko w to, co może być sprawdzone jako prawdziwe oraz poprzez szczere postępowanie z innymi we wszystkich aspektach życia. Jeżeli mamy na sobie ten pas prawdy, oznacza to, że oceniając każdą informację lub wydarzenie, zadamy sobie pytanie, czy to jest prawda. Nadmiar dzisiaj tych sprzecznych, złych informacji może spowodować jakąś dezorientację, nawet niepokój. A my wiemy, że gdyby nie istniał Bóg, to nie istniałaby prawda.
I wystarczy powiedzieć prawdę i stanąć w prawdzie o sobie, o drugim człowieku i o Bogu. Jeżeli ja staję w prawdzie o sobie, nie kłamię. Przychodzę do spowiedzi, bo uznaję prawdę o grzechu, o zbawieniu. Jezus nas zbawił i daje nam wolność. Potrzebujemy też prawdy, że jesteśmy dziećmi Bożymi, że Bóg nas kocha bezwarunkowo. I to jest chyba najpiękniejsza prawda o Bożej miłości. Apostoł Paweł zachęca nas, abyśmy uważnie poszukiwali prawdy, traktując Słowo Boże szczerze i dokładnie. I tu w drugim liście do Tymoteusza pisze tak: staraj się, byś sam stanął przed Bogiem jako godny uznania pracownik, który nie przynosi wstydu, trzymając się prostej linii prawdy. Unikaj zaś światowej gadaniny, albowiem uprawiający ją będą coraz bardziej się zbliżać ku bezbożności. No i trzeba powiedzieć, że no jest to prawda, abyśmy unikali tej światowej gadaniny. Powiem tak, że mężczyźni mają to do siebie, że raczej lubią wiedzieć, co się dzieje na świecie. Ja po prostu nie oglądam już żadnych informacji. Powiem szczerze, bo no, z serialami też wszystko z daleka, bo po prostu mówię ludziom niekiedy, że mam swoje życie do przeżycia. I naprawdę o wiele jestem spokojniejsza i łatwiej mi żyć na tym świecie. Spotykam się niekiedy z ludźmi, którzy mi opowiadają, że a brat jakiegoś tam ministra to zrobił to, to i tamto. A ja się pytam, czy w ogóle wiesz, że ten minister ma brata? Bo jest dzisiaj tyle informacji jakichś takich nieprawdziwych i sprzecznych i możemy niekiedy zrobić krzywdę drugiemu człowiekowi, co dzisiaj widzimy w internecie, prawda? Niepotrzebnym jakimś gadaniem czy ocenianiem. I to ciągłe wybieranie prawdy jest bardzo trudne, to nie jest łatwe. I wiemy, że szatan jest ojcem kłamstwa i nasz pas prawdy, który podtrzymuje wszystkie inne części zbroi, to jest ciągle atakowany. Jeżeli szatanowi uda się osłabić nas w dziedzinie prawdy, to staniemy się łatwym celem wszystkich jego innych ataków. I dlatego ten pas prawdy u świętego Pawła jest wymieniony jako pierwszy.
Bo jest on naprawdę chyba najważniejszy, bo jeżeli staniemy w prawdzie, to będzie nam łatwiej ochronić siebie w tych wszystkich innych może częściach, prawda, czy aspektach, jakie tam zostały przedstawione. Najpierw musimy stanąć w prawdzie. I dlatego wszystko, co mówimy i robimy, musimy odnosić do prawdy Słowa Bożego. Wówczas uzyskamy taki punkt odniesienia i oparcia, z którego będziemy w stanie dokonać takiego należytego osądu i weryfikacji. I taką przyjąć może prostą regułę zachowania. Jeżeli pojawi się jakaś okazja zrobienia lub powiedzenia czegoś, co nie byłoby zgodne z prawdą, z tą prawdą, prawda Bożą, to rezygnuję i nie angażuję się w to. Jeżeli otoczymy się prawdą, to ona ma moc uwolnienia nas od tych wszystkich fałszywych nauk o Bogu, o Jego planie, od ludzkich pasji, próżności, skrępowania, nawet od uzależnienia od tego, co inni ludzie o mnie myślą, oraz od wszelkich obaw, prawda, od lęku. Gdy będziemy posiadać ten rodzaj prawdy i taką płynącą z niej wolność, będziemy w stanie zidentyfikować ataki przeciwnika. I <laughs> tu bardzo mi pomogła Halina właśnie na ostatnim spotkaniu, jak mówiła o tym, że jeżeli ktoś, prawda, mnie osądzi, czy zwróci mi uwagę, czy mówi nawet jak mąż na mnie burknie, to ja już mam mieć popsuty dzień. I powiem szczerze, że tak miałam. Od razu ten dzień był nie taki. I stwierdziłam, że coś jest ze mną nie tak, że muszę stanąć w prawdzie o sobie. Dlaczego tak się dzieje? Więc mamy jeszcze wiele rzeczy do zrobienia, bo może się nam wydawać, że jeżeli my mówimy prawdę, to to już wystarczy. Ale żeby być tym człowiekiem wolnym, prawda, i nie skazanym na to, że ciągle się przejmuję tym, co inni o mnie mówią i nie ma we mnie tej wolności, no to znaczy, że ja jeszcze muszę trochę nad tą prawdą, prawda, popracować i rzeczywiście opasać się tym pasem prawdy.
I Pan Bóg pragnie, byśmy się rozmiłowali w tej prawdzie. No jest ona nam objawiona przez Ducha Świętego i ona może nam nieść ten ratunek, no i życie. I wiemy, że Pan Jezus zapłacił za prawdę swym życiem za krzyżu. I każda prawda posiada swoją jakąś cenę. My możemy też, będziemy musieli zapłacić jakąś cenę za prawdę. Może zostaniemy wyśmiani, czy zlekceważeni, oskarżeni, lub kiedy się wypowiemy na przykład na temat antykoncepcji, aborcji, eutanazji czy moralności. Żyjemy wśród ludzi i wiemy, jaki jest świat. I na to musimy być przygotowani. I trzeba się uczyć żyć w tej prawdzie dzień po dniu. Zatem opasując się tym pasem prawdy, to musimy dawać posłuch tym wszystkim radom, jakie daje nam Pismo Święte. I na koniec chciałabym tak podsumować, że chrześcijanin gotowy do walki, opasany prawdą, to ten, który zna prawdę, rozumie prawdę, mówi prawdę, nie kłamie, wzrastający w poznaniu prawdy i postępujący w prawdzie. Amen.